I tutaj widzicie, o, czekajcie, coś tutaj się tam, no. Tak wygląda to lotnisko aktualnie. No tutaj dwa samoloty, Airbus A350 Virgin Atlantic i Airbus A330 TAP Air Portugal czekają na zgodę na start. Tutaj mam jeszcze EasyJeta oraz Concorda w hangarze oraz w drugim hangarze znajduje się jeszcze Emirates. I tutaj stoi sobie Airbus A321 Condor. A tutaj już przykołował i już dosłownie czeka tylko na pozwolenie na start Boeing 737-800 Ryanair. I jeszcze są tam samoloty, które jeszcze lecą, tylko po prostu czekają tutaj na to, żeby mogły przylecieć. O, jest pierwsza osoba, cześć. Robię live'a z mojego lotniska z modelami. I najpierw tutaj, patrzcie, tutaj jeszcze mam w ogóle taką plażę jakby, czyli jeśli samolot ląduje, o, już nie ma pierwszej osoby, ale jeśli samolot ląduje, to tutaj musi uważać na tą plażę, czyli to jest taki efekt, jak na przykład jest chyba na lotnisku w Grecji, na przykład na Skiathos, to tam jest, że na przykład tak możecie sobie oglądać i tak wam samolot startuje, nie? Więc okej, no dobra, czekamy na pierwszego oglądającego. Ja w tym czasie może założę kapcie. Okej, jestem już. Można tutaj dalej, czekamy tutaj na pierwszą osobę. Jak coś, to tutaj tak to wygląda. To lotnisko tutaj nie odzwierciedla żadnego. O kurde, przecież tutaj stoi, tutaj powinien stać samolot cargo, bo tutaj jest jakby, no. Ale dobra, no tutaj mamy wieżę kontroli lotów. O, dziękuję za pierwszą łapkę w górę. No i tutaj jest karetka, jeśli by się coś stało. Więc dobra, jest pierwsza osoba, więc Boeing 737 Ryanaira może w końcu wystartować. Tutaj tak wygląda to lotnisko. Jeszcze szybko pokażę. I tutaj te samoloty czekają na pozwolenie na start. Oraz tam są jeszcze inne, które będą jakby lądować. Jest ich ojej, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem samolotów, które będą lądować, ale myślę, że ten live będzie dość krótki. Więc dobra. Ryanair w końcu może wystartować. Więc patrzcie, tutaj on już startuje z tego lotniska. O, tutaj ktoś tapuje. Okej, dobra. Już pierwszy samolot wystartował. Dobry wieczór, dobry wieczór. Ej, a <clears throat> <clears throat> W sobotę, uwaga, bo to jest ważne ogłoszenie, w sobotę o 13 będzie pierwsza piosenka na tym kanale, słuchajcie. Ja wiem, że tam jeszcze w zeszłym roku była jakaś piosenka, ale to była, wiecie, taka, no nie piosenka, no. Próbowałem coś tam grać na gitarze, ale to za nic to się tam nie daje tam. To nie jest nawet piosenka, a ta jest taka fajna. I ona będzie o 13 w sobotę, w tą sobotę najbliższą, czyli 14 lutego, słuchajcie, w walentynki będzie akurat. Małgorzata Wróbelska, cześć. Zbigniew Dobra, po prostu cześć. Dobra, czekajcie, bo tutaj leci, słuchaj, gigant. Gigant leci. Fajne samoloty, dzięki. Teraz kolejny będzie lądował. Patrzcie, już jeden ląduje. O, A380 ląduje. No. O, dziękuję za trzy łapki w górę. O, tak ląduje tymi samolotami, że aż te się tutaj przewracają, więc myślę, że one tutaj wystartują. Czekajcie, muszę go wziąć. Będziemy spać w sobotę, no ale do 13? O, dziękuję za cztery łapki w górę. O, Przemek SW, tu, Przemek 80S, cześć. Dobra, więc najpierw te wystartują. No ale że do 13 będziecie spać? Dobra, tutaj już kołuje Airbus A350 Virgin Atlantic. Ten samolot leciał dosłownie tak do 18. Ten samolot przyleciał z Wielkiej Brytanii, ale tak dosłownie, bo jakby on jest z lotniska Stansted. Ale tak, czekajcie, tym tutaj przejdę dalej. O, dziękuję za pięć łapek w górę. No, no, tak już tak leci, nie? Tak nim kołuje, że aż leci. Dobra. No ale przecież on uderzy, no dobra. Uderzy, nie uderzy. Dobra, trudno. Niech już startuje. Skręca, ten już startuje. Muszę szybciej się trochę oderwać, dlatego że tutaj jest plaża i to jest takie coś jak na lotnisku w Grecji na Skiathos. Jest takie coś, że tam jest chyba właśnie, o, tutaj mi się lampki trochę zepsuły, że tutaj macie, że wiecie, że możecie oglądać tak, jak samoloty tutaj startują i lądują, nie? O, 25 osób. Dobra, czekajcie, bo tutaj będzie już kolejny samolot powoli. Znaczy, czekajcie, bo żeby najpierw ten wystartował, bo potem to samoloty będą się tam psuły. No te lampki to też taki, że tak powiem, wróg czasami jest, bo się zahacza.
No i TAP Air Portugal Airbus A330, dokładniej ten Neo, właśnie będzie startował. No dobra, wystartował już kolejny. Już trzy samoloty wystartowały i jeden wylądował. No i dobra, wszystkie na dziś już wystartowały. Jakość twojego strumienia jest zła. Lotnisko. Ale jakiego strumienia? Strumień to jest na przykład w wodzie, nie? Że strumień wody na przykład. No tak wygląda lotnisko. Nie wiem, jaki tutaj jest strumień. Tutaj nie ma żadnej wody, żeby na przykład strumień wody. Jakość twojego strumienia jest zła. No ale to jakiego strumienia? Po prostu niech wyląduje już, bo teraz ląduje Boeing 737-800 Fly Dubai, ale ten się odbił, ale dobra, już pilot opanował sytuację. <clears throat> Pierwszy samolot dzisiaj, który podczas lądowania wylądował trochę źle i się odbił, ale teraz słuchajcie, jaki wiatr. W sensie, no to jest zmyślone, ale no niby to tutaj jest teraz dość wiatr boczny, co oznacza, że... Co to? To oznacza, że samoloty będą lądowały bokiem. Najprawdopodobniej. Czekajcie. Bo tutaj sięgam po prostu. O. Dobra. No tutaj już ląduje Airbus A321 Neo Wizz Air. Wylądował. Patrzcie, w ogóle tak wygląda ten Wizz Air. To chyba jest jeden z najbardziej szczegółowych <clears throat> modeli aktualnie. To jest Airbus A321 Neo Wizz Air, czy tam Neo bardziej to jest. Tutaj jest nawet napisane, że Wizz Air.com. No ogólnie tak to wygląda. Dobra. <clears throat> Leci. Jak coś, ja tutaj teraz po prostu czekam na kolejny samolot i teraz będzie, słuchajcie, drugi gigant. I ja nawet widziałem ten samolot na żywo na lotnisku London Heathrow, a dokładnie to jest Airbus A380 British Airways, który też właśnie wylądował i on też jest przywieziony z lotniska London Stansted.
Tutaj nawet jest flaga narysowana. Siema, siema. Patrzcie, tutaj jest nawet flaga narysowana. Tutaj jest w ogóle rejestracja, ale żeby się tam doczytać, to trzeba mieć naprawdę dobry wzrok. On ma w ogóle dużą rozpiętość skrzydeł, tak jak w prawdziwym życiu. Dziękuję za 6 łapek w górę. Dobra, tutaj tak to wygląda. <clears throat> Chociaż... Nie, czekajcie. Bo to wygląda, jakby to było na górnym pokładzie, a ta szyba pilotów. Masz gdzie... A, mam dziecięce. No wiem, ale na przykład mam taki już bardziej profesjonalny. Już mogę Ci pokazać, czekajcie. <clears throat> To jest ten taki, że tak powiem, bardziej profesjonalny. Chociaż on przez to, że jest z jakiegoś plastiku wykonany, to wygląda też trochę na dziecięcy, bo się tak odbija to światło, nie? To jest chyba mój najbardziej szczegółowy model. W ogóle Abu Dhabi, to chyba już ta linia lotnicza Wizz Air Abu Dhabi już nie istnieje, tylko zwykły Wizz Air. Ale nie wiem, bo widziałem tylko taki jeden filmik, na którym ten, że podobno upadła ta linia, ale tak w sumie to nie wiem, dlaczego miałaby upaść. I teraz słuchajcie, ląduje legenda starego lotnictwa, czyli... Znaczy, czy taka legenda, to w sumie nie wiem, ale ląduje już samolot, który był dość znany kiedyś, jednak dalej jest wykorzystywany. Masz... A, zrozumiem. Masz dziecięce. Dobra. Po prostu McDonnell Douglas MD-11 UPS, on tak naprawdę był kiedyś jakby, ale przez to, że tak naprawdę paczkom jest obojętnie, czy lecą starym samolotem, czy najnowszym, to paczkom to jest obojętnie, dlatego dalej po prostu tam latają te samoloty. Na koniec zrobię wam start Concorda, a jeszcze będą dwa samoloty i jeden to jest Królowa Niebios, czyli Boeing 747, bo tak go ludzie nazywają. Ale przed tym 747 to słuchajcie, jeszcze tutaj będzie przelot. Patrzcie, taki przelot tego samolotu. W sumie to nie wiem dokładnie, jaki to jest samolot, ale mi się taki samolot kojarzy z takim samolotem do gaszenia pożarów, no pożarów, nie? Że tutaj na przykład tutaj na dole, że jakby chowa tam, co? Ja tą wodę i jakby wiecie, tak gasi, nie? Mi się tak kojarzy ten samolot, ale nie wiem, czy on tak jest naprawdę, czy on gasi pożary, czy on nie gasi, czy co on robi.
Dobra. Teraz ląduje jedna z legend, czyli Boeing 747, KLM dokładnie. To jest taki, który się zderzył na Teneryfie niestety z innym samolotem Pan Am. Też 747 i tam bardzo dużo osób. No, już chyba nie muszę tłumaczyć, co im się stało, nie? Ile masz lat? Ja mam prawie 10 lat. Dobra. A, miał być jeszcze start Concorda. Więc dobra. Patrzcie, Concorde wyjeżdża spod bramy. A, w tą stronę. Aż przesunął EasyJet. EasyJet, masz wrócić na swoje miejsce. Hello. Dobra. Dobra, on po prostu tak przeskoczy, bo tutaj nie da się manewrować. Tutaj już samo to się zacina na tym. Więc patrzcie, to jest model British Airways, też British Airways, Concorde. Niestety nie opuszcza mu się nos jak w prawdziwym życiu, ale tutaj jest, widzicie, taka jakby szczelina, coś takiego. I tam widać, jakby mu się opuszczał nos, ale jakby mu się nie opuszcza, ale w prawdziwym życiu opuszczał. I miał też takie silniki, że nie miał ich z przodu, tak jak na przykład, nie wiem, EasyJet, patrzcie, on ma silniki z przodu, a Concorde ma silniki z tyłu. I to jeszcze takie inne te silniki ma. I on też nie jest taki za duży. Ale dobra, trochę wam o nim opowiedziałem. Ale dobra, on już startuje i w sumie będzie już końcówka live'a. No dobra, on wystartował. Więc tak na to lotnisko. Dobra, ja już się z wami żegnam. 15 minut live'a. Pamiętajcie, że będzie w sobotę o 13 będzie premiera mojej pierwszej piosenki i mogę wam zdradzić, że ona nazywa się Mati All The World, czyli nazwa mojego kanału, myślnik Odkrywanie Świata i to jest piosenka, chociaż ja tam bardziej nawet tak rapuję, ja nigdy nie rapowałem, nie wiem, jak to będzie brzmiało. Teledysk może nie jest jakiś najlepszy, ale no myślę, że jak na pierwszy ten, to będzie nawet nieźle. Amicia 187, cześć, siema. Dobra, to pamiętajcie o tym, że będzie premiera. Na pewno ja będę o tym też przypominał jeszcze. A już się z wami żegnam.